Witam serdecznie na moim kanale i w materiale, w którym Ci opowiem o tym, dlaczego powinieneś korzystać ze strefy okazji oraz jaką strategię przyjąć, żeby zwiększała Ci sprzedaż. Zapraszam do oglądania. Co to jest w ogóle strefa okazji, jak ona działa, na co się przekłada, jak ją można wykorzystać? No to zaczynając od początku. Strefa okazji to jest specjalne wyróżnienie od Allegro, które jest dodatkowo płatne ze względu na opłatę dzienną złoty dziewięćdziesiąt dla ofert niewielowariantowych i czterdzieści dziewięć groszy za oferty wielowariantowe. I tak, co ona robi? Po pierwsze, zwiększa Wam zasięg, bo strefy okazji emitują się w różnych miejscach, na, na przykład w zakładce allegro kropka pl slash strefa okazji, ale także działa jako, jako remarketing na stronie głównej, czyli jeżeli klient e, przegląda, załóżmy, wieszaki stojące i na przykład Ty masz ofertę ze strefy okazji, no to później jak nie złoży zakupu i później będzie chciał ten zakup przełożyć na przykład na później, to się wyświetlisz im na stronie głównej. I jeżeli strefa okazji zwiększa zasięg, to to pośrednio wpływa również na pozycję w trafności. Dlaczego? Dlatego, że algorytm trafności ostatnio, no przez jakiś tam dłuższy czas ostatni działa tak, że bierze mocno pod uwagę zasięg oferty, czyli już nie samą konwersję, znaczy konwersję też również bierze pod uwa- mocno bierze, bierze pod uwagę, ale również zasięg oferty. Jak to działa? Na przykład, jak sprawdziliśmy, to oferty, które na przykład mają sto sprzedaży, to wyżej jest ta, która ma większy zasięg, prawda? No i na przykład, jeżeli ta strefa okazji pośrednio wpływa na tą trafność za pomocą zasięgu, to jest bardzo też dobra okazja do tego, żeby wypozycjonować swoje produkty. Jakie są opłaty generalnie wyróżnienia tego dodatkowego? No, samo wyróżnienie, opcję promowania, no to płacisz siedemdziesiąt pięć procent prowizji podstawowej, czyli jeżeli Twoja prowizja to jest dziesięć procent, no to samo wyróżnienie sprawia, że płacisz tej prowizji siedemnaście i pół procent. A strefa okazji działa tak, że, że po prostu pobierasz sześćdziesiąt procent opłaty, sześćdziesiąt procent prowizji podstawowej, czyli zapłacisz szesnaście procent. No i tak, jak to dobrze wykorzystać? Generalnie, jeżeli płacisz tą niższą prowizję, oferta wyświetla się w większej, w większej ilości miejsc emisji i również poprawia widoczność oferty na, na, na listingu, to ona się bardzo dobrze nadaje do reklamowania poprzez Allegro A D S. Czyli jeżeli, jeżeli na przykład ruszasz z jakimś produktem albo sprzedajesz już jakiś produkt, prawda, on jest wyróżniony, jakoś tam wypozycjonowany, no to warto na przykład zrobić w te, to w ten sposób, że wystawiasz nową ofertę o troszeczkę może zmienion-, zmienionym ty-, tytule, mm, wrzucasz tą ofertę na strefę okazji i po prostu Twój produkt wyświetla się w większej ilości miejsc, płacąc za to, płacąc za to po prostu mniejszą prowizję. Dlatego pod tym kątem również warto z tego skorzystać i nawet mamy taki przykład, co zrealizowaliśmy dla klienta. Zachowam ten przykład dla siebie, który to jest konkretny produkt, natomiast zrobiliśmy to w ten sposób, tak się troszeczkę śmiejemy, że dany produkt się sprzedaje zdecydowanie najlepiej na rynku, a nikt o tym nie wie, bo jedna oferta jest wyróżniona bardzo mocno, a druga oferta po prostu jest zgłoszona w strefie okazji, nie widać ich bezpośrednio w wynikach wyszukiwania, ale ona naprawdę gromadzi największą sprzedaż spośród wszystkich promowanych ofert pod wy-, wynikach wyszukiwania, więc to jest naprawdę bardzo skuteczne. Kolejna sprawa. Strefa okazji bardzo fajnie wpływa również na konwersję, ponieważ no, widać, klienci widzą to, że oferta jest przeceniona, że jest troszeczkę w takiej okazyjnej cenie, dlatego, dlatego po prostu już, już ta konwersja może się przez to zwiększyć. Dodatkowo, tak jak mówiłem wcześniej, wpływa mocno na zauważalność danej oferty, po prostu ta strefa okazji mocno wyróżnia pozycję w wynikach wyszukiwania, przez co rośnie ci, ci C T R, a jak rośnie C T R, to troszeczkę spada to C P C w reklamach A D S. Oprócz tego rośnie również C T R w kampanii graficznej, a C T R w kampanii graficznej no, ma tutaj kluczową rolę dla jej skuteczności. Poza tym, jeżeli na przykład masz takie produkty, które no załóżmy, dużo się ich dodaje do koszyka, no to możesz to zrobić w ten sposób, żeby jeden rozmiar danych na przykład, nie wiem, par butów czy, czy kapci męskich dodać na strefę okazji, co przyciągnie klienta z remarketingu strony głównej, później, żeby zakupił po prostu na przykład inny rozmiar, albo żeby ściągnął, żeby ta strefa okazji ściągnęła klienta na ten produkt, który zrealizuje u Ciebie obszerny koszyk zakupowy. Więc zauważyłem, że bardzo mało osób z tego korzysta. Naprawdę bardzo mało osób interesuje się tą strefą okazji, a to są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne, e, fajne sposoby na to, żeby zwiększyć ilość odwiedza-, odwiedzających na, nas klientów, poprawić troszeczkę konwersję, no i oczywiście zwiększyć te koszyki zakupowe. Wszedł taki przepis, który reguluje coś takiego, że, e, że musimy zgłosić do tej strefy okazji, e, ofertę i przydzielić cenę na podstawie tego, na podstawie najniższej ceny z ostatnich trzydziestu dni. Czyli jeżeli na przykład zrobiliśmy sobie, zrobiliśmy sobie taki produkt, który kosztował nas, który był warty tam czterdzieści dziewięć złotych, no to jeżeli chcemy zrobić ze strefy okazji tak, żeby było przecenione ze stu złotych do czterdziestu ośmiu złotych czy czterdziestu dziewięciu złotych, no to niestety tak nie możemy zrobić. Możemy wtedy obniżyć to o jeden procent i to zwiększy troszeczkę zasięg, ale nie wpłynie mocno na tą konwersję. Można zrobić to w ten sposób, żeby wystawić zupełnie inny produkt, dać mu cenę, załóżmy tam sto złotych, przecenić to na pięćdziesiąt, przecenić to o pięćdziesiąt procent załóżmy, tylko tak, żeby z tego nie było jakiegoś kwasu problemów, to musisz wyraźnie zaznaczyć zmianę na tej ofercie, czyli musi się różnić pod względem pod względem miniaturki, możesz na miniaturce dodać jakieś opakowanie, zmienić opis, tytuł i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I najlepiej zmienić E A N. No bo generalnie to jest takie troszeczkę omijanie tego całego przepisu, natomiast po prostu chodzi o to, żeby stworzyć z tego inny produkt. No i wtedy mocno się ta konwersja poprawia, naprawdę bardzo łatwo wtedy wypozycjonować swój produkt bez włączania dodatkowych wyróżnień. No i generalnie zyskuje na tym cały Twój sklep. A jeżeli masz taką sytuację, że masz produkt wypozycjonowany, bo załóżmy, jest taka, są takie strategie, że wrzucamy na tą strefę okazji, ona się pozycjonuje, prawda, później zmieniamy tą cenę albo wyłączamy to, wyłączamy ten produkt z tej strefy okazji i nagle ten produkt, załóżmy, ląduje z ceny pięćdziesiąt do ceny stu złotych. No i wtedy algorytm trafności wariuje. Zrób to w ten sposób, że zanim wyłączysz, zmień w ofercie cenę na niższą, taką jaką będzie po wyłączeniu strefy okazji i wtedy ta trafność będzie na dobrym poziomie. Nie rób tego tak, że po prostu wyłączasz tą strefę okazji, bo tak jak mówię, zwariuje trafność. A jeżeli masz takie coś, że spada, spada pozycja danego produktu, bo na przykład, no nie wiem, bo na przykład przywróciłeś to ze strefy okazji, albo, albo po prostu wpadły Ci opinie negatywne, coś zaburzyło twoje, twoją jakość sprzedaży, trafność i tak dalej, no to bardzo fajnie tutaj pomaga również oznaczenie hit, bo również to oznaczenie hit pojawia się w wielu miejscach, czyli zwiększasz zasięg i możesz szybko tę pozycję w trafności również odbudować. Tylko tak, kiedyś było tak, że jeżeli wstawialiśmy to do strefy okazji, to nie mogliśmy tego zakończyć, albo po prostu wiązało się to z dodatkowymi opłatami. Teraz jest to w ten sposób, że troszeczkę ta strefa okazji straciła na, e, straciła na zainteresowaniu przez, przez, przez właśnie ten przepis regulujący tam e, maksymalną obniżkę, jaką możemy dać, e, w sensie maksymalną obniżkę, cenę, z której przeceniamy dany produkt, e, no to sp- mocno spadło zainteresowanie tych, tych stref okazji. No i wtedy Allegro zrobiło coś takiego, że e, zgłoszenie jest zupełnie bezpłatne i rezygnacja również jest e, całkowicie bezpłatna, czyli to jest bardzo jakby em, no, można, można w pełny sposób tym zarządzać i to kontrolować. Ale strefa okazji i przecena to nie jest jedyny, no i ten hit to nie jest jedyny sposób, w jaki możesz zgłosić ofertę do strefy okazji. Jest również rabat ilościowy, co też ma bardzo, bardzo, bardzo fajny wpływ na przykład na branżę spożywczą. No i jak to zgłosić? Wchodzisz w moje oferty, zakładka obsługa ofert, no i tam masz kampanie i programy, no i możesz sobie po prostu wybrać okazję, zgłoś ofertę, zrezygnuj z udziału, e, zrobić tam limit na ilość sztuk, bo na przykład jeżeli przecenisz jakiś produkt, wliczasz to sobie w koszty marketingowe, że dopłacasz troszeczkę do tego produktu albo masz mniejszą marżę, Tylko chcesz się zabezpieczyć przed tym, że ludzie kupią to w nie wiadomo jakiej ilości, na przykład wykupią jakiś tam Twój stok, czy kupią dwadzieścia trzydzieści produktów, co nie wpłynie na popularność, ale wpłynie po prostu na Twój bilans finansowy na koniec miesiąca, jeśli, jeśli chodzi o ten produkt. No to w strefie okazji to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, że możesz sobie zablokować um, ilość sztuk, które sprzedajesz w jednej transakcji do na przykład jednej, do dwóch, do trzech, prawda? Na przykład w spożywce, jeżeli zrobisz na przykład zablokowanie do jednej sztuki, no to spadnie konwersja, mało osób to kupi, ale na przykład do trzech sztuk, co często ludzie tak kupują, bo żeby dobić coś do smarta i tak dalej, no to jeżeli zrobisz limit do trzech sztuk yy, i zrobisz to w ten sposób, żeby ludzie jeszcze tego nie mogli kupić w smarcie, no to pewnie zwiększą ten koszyk zakupowy tak, żeby do tego smarta mogli dobić, dzięki czemu po prostu na pozostałych produktach tą marżę sobie po prostu odbijasz, a ten główny produkt po prostu się pozycjonuje wysoko do góry. No i generalnie porozmawiajmy sobie teraz o proporcjach, bo jeżeli załóżmy masz na swoim koncie kategorię wyposażenie, ogród i tak dalej, no to generalnie jeżeli ktoś wybiera, na przykład klient wybiera coś do domu z kategorii wyposażenie, no to warto jedną taką ofertę z, dan- z każdej kategorii, no, no, znaczy z każdej, z tych dochodowych kategorii po prostu zgłosić na strefę okazji. Wtedy po prostu zapraszasz ze strony głównej, z pozostałych miejsc emisji klienta do tego, żeby po prostu zapoznał się z tym produktem, jak i oczywiście z, ca- z całym sklepem, z, z całą e, tą e, kategorią. Więc e, jeżeli na przykład zrobisz tak, że zgłosisz strefę, e, do strefy okazji produkt z na przykład wyposażenia, e, produkt z kategorii ogród i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to każda Twoja kategoria tak naprawdę zdobywa dodatkowe te miejsca emisji. Jak zbiera dodatkowe miejsca emisji, no to po prostu zobaczysz, że rośnie Twój koszyk zakupowy, rosną te zamówienia, a nie zapłacisz za to jakiejś tam dużej kwoty. Jeśli chodzi o porównanie kosztów opłaty dziennej z wyróżnieniem płatnym promowanym, no to wygląda w ten sposób, że wyróżnienie płatne, wyróżnienie po prostu włączenie opcji promowania kosztuje nas dziewiętnaście złotych za dziesięć dni, czyli w miesiącu to będzie jakieś pięćdziesiąt siedem złotych. W strefie okazji, jeżeli to jest oferta niewielowariantowa, no to płacisz złoty dziewięćdziesiąt dziennie, czyli tak naprawdę wychodzi na to samo. Więc opłat z, z tego tytułu e, dużo nie ma, a zaoszczędzasz zawsze te dwa procent, e, te dwa procent z tej prowizji. Na przykład mamy taki produkt, który nie jest właśnie wyróżniony, on jest tylko na strefie okazji, bez wyróżnienia, płacimy mniejszą prowizję, sprzedajemy pięćset sztuk miesięcznie, no i każde te dwa procent robi naprawdę dużą różnicę. No i na tym etapie to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o jakieś przykładowe strategie strefy okazji, jak można to wykorzystać i dlaczego powinieneś po prostu z tego korzystać. Mam nadzieję, że materiał się spodobał i generalnie już po tym materiale będziesz się zastanawiał, co można do tej strefy okazji wrzucić i jak zwiększyć po prostu tą ekspansję Twoich produktów na Allegro, wykorzystując wszystkie dostępne formy, jakie po prostu Allegro oferuje.
To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za oglądanie, a zapraszam również do komentowania, lajkowania, subskrybowania, kliknięcia dzwoneczka, żeby żaden film Cię nie ominął, oraz zapraszam do dołączenia do grupy, gdzie robimy na przykład takie konkursy, akcje, że bierzemy na przykład dane wyszukiwanie i analizujemy krok po kroku, dlaczego taka oferta jest wyżej, a ta jest niżej. Na przykład e, analizowaliśmy ostatnio taką anomalię, że dany produkt się sprzedaje w najmniejszej ilości sztuk, a po prostu jest najwyżej. I punkt, i punkt po punkcie na grupie takie zagadnienia również wyjaśniamy. Także zapraszam do grupy, zapraszam do zadawania pytań i bardzo Ci dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam do innych materiałów. Cześć!